Cześć, jestem Revest, a to jest Zagrajmy w Gothic Ciemność Gordotha. I no i obsrańce będziemy lecieć. Obsrani. Tutaj będą gdzieś szkieleciki, jak, sam, jak chyba pamiętam. Trafis. A jakiekolwiek leczonko zawsze się przyda, nie? Ło! Kalo! Kostek karate. Kostarate. To jest kostkowe karate. Kostarate. O, leci! Cwaniak jeden. O, zarąbiście. Bydlak jeden śmierdziel. Okej. Tam jest jakaś mgła, może do niej. A kolejny kostek. Wesoły kostek można, nie można. Na szczęście jakoś, jakoś na tym ułamku H P coś sobie robię, no. W sensie... Dobra, runa światła może się przyda. Tu jest jaki domek. Jaki klucz. Dobra, znaleźliśmy pierścień, jaki klucz, kurde bela. Więc Fredka może mi już odcięciować. Co? A, bo mogę cię obgadywać. Mogę. Jakiś pierścień do zręczności. Okej, przyda się. Okej, znaleźliśmy pierścionek. I, I mam nadzieję, że do tej chaty, do tej chaty jest klucz. Do tej chaty jest klucz. Do tej chaty jest klucz i proszę się nie tego. Jakiś zwój teleportacyjny, co to jest? Wzór teleportacyjny. Niech ciało istoty zwanej Morganem przy pomocy pieczęci Innosa przyniesie cię do świątyni Innosa. Okej. To ciekawie, mordy. To... A! Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, nie wiedziałem, że to... Coś mi wyskoczyło, nie? Ja pierdzielę moje paszki! <laughs> Cholerne gówno. Ale muza. O, fuck, to mnie na hita wzięło. To niezłe. Ja pierdzielę. No nie, no nie fajnie, no. Mnie zrobił tutaj gościu. Szczególnie, że mnie bierze na hita. Morda jedna. Pieczęci nosa. Ja mu pokażę tę ich nieśmiertelność gnojowi. Dawaj, kutasiarzu, dawaj na solo, pajacu.
Ja się zachowuję identycznie jak błotny zombie z, z tego. Dobra, on sobie tutaj łap, łapka machą. Trzeba być cierpliwym. Nie wiedziałem, że się wystraszę. Bez kitu. Wow. <laughs> Ja pierdzielę. O! Wypierdzielaj! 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 Wyskoczył mi na twarz. O, pokonany. Szpony potwora, okej. No dobra. Wygraliśmy walkę. Mm. Teleporter? To jest to? O kurde.
Jak to się tu znalazłeś? Myślałem, że...
To długa historia, krótko mówiąc, poszedłem sobie na mały spacer do lasu. Chyba trafiłem na jakieś spotkanie.
Podczas twojej nieobecności dowiedzieliśmy się, że całe zło, które pojawiło się w obozie, to sprawka nekromanty Morwesa.
Jakoś nie jestem zdziwiony.
Nie lwi sobie! Razem z Ordrikiem złożył potajemny kult, którego celem jest przywołanie na świat starożytnego demona zwanego Gordothem. Gordoth żywi się ludzkimi duszami, co tłumaczy niewyjaśnione morderstwa w obozie. Ale magnat na zlecenie Morwesa otworzył przejście do swojej komnacie, które przez sługi Gordotha miały coś tam. Nie będę już mówił jak dziadek.
<laughs> Nie no. E, e. Mój głos totalnie boli. Powoli. Co z Morwesem? Nadal jest w obozie?
Odzyskały zła siłę, gdy Morwes opuścił na świat. Nie wiemy, gdzie się teraz znajduje.
No, to lepiej takie coś. Świetnie. Zatem nie mamy do czynienia ze zwykłym mordercą, a z mroczną siłą, której nie da się powstrzymać. Mylisz się. Chcemy ją powstrzymać. Możemy. Jak można to powstrzymać? Tłumaczyliśmy księgi przez, przez lata były zakazane dla sług Innosa. Jednym sposobem na powstrzymanie Gordotha jest pokonanie. Gdzie właściwie znajduje się ten Gordoth?
Głęboko w podziemie grobowca, które leży na terenach orków. Może zabrzmi to dziwnie, ale tysiąc lat temu była tam świątynia wyznawców Innosa. Ci wyznawcy obrócili się przeciwko swojemu bogu i zaczęli czcić Beliara, odprawiając dla niego przeklęte rytuały. Za sprawą przeklętych rytuałów Odrika i Morwesa jedna z tych bestii przedostała się do naszego świata. Cały czas nas obserwuje, tylko potężny coś tam artefakt. Możesz mówić konkretniej i możesz mówić wolniej. Nie wiem skąd może nam wziąć artefakt, który zawiera sobie cząstkę mocy Beliara. Prawdę mówiąc, liczyliśmy, że ty nam tym pomożesz. Eee, zobaczę, co da się zrobić. Pamiętaj, czas nagli. Dlaczego Ordrik e, z Morwesem werbowali niektórych kopaczy zamiast poświęcić ich duszę Gordothowi? Nie wiem jeszcze wszystkiego, ale wydaje się, że ma na to sensowne wytłumaczenie. Każdy demon musi mieć swoich wyznawców, dzięki którym staje się potężniejszy. Jednostki o słabym umyśle najbardziej podatne na opętania, dlatego Orlik poszukiwał wśród kopaczy także wyznawców dla Gordotha. Ordi, podczas śledztwa, podczas śledztwa dowiedziałem się, czemu piszę coś innego niż klikam. Wiesz może co to za amulet? Prawdopodobnie nigdy się tego nie dowiemy, jak ten amulet trafił w ręce magnata. Amulet posiadał ogromną moc, niewykluczone, że posiadacz amuletu może porozumieć się z samym Beliarem i wykonywać jego rozkazy. Amulet ten jest dla wyznawców Beliara tym, czym oko Innosa jest dla nas. Oko Innosa? O czym ty mówisz? Wybacz, to święta tajemnica zakonu. Nie powinienem ci o tym wspominać. Okej, czyli coś takiego. Cieszę się, że żyjesz. Torus opowiedział mi o twoim zaangażowaniu w poszukiwaniu mordercy. Morwes podszył się pod ciebie, nie wiem jakim sposobem, ale wyglądał jak ty. Użył zaklęcia, które pozwoliło mu przybrać mój wygląd. Omal nie straciłem życia. Morwes powiedział mi, że wysłał Ordrika w miejsce, którego już nigdy nie wróci. Magnus powinien być już twoim kolejnym tropem. Znajdziesz go w lochach. Musisz wyciągnąć od niego informację, pomoże ci w tym doktor. Mmm, widzę, że straciłeś swoją zbroję. Proszę, weź tą. Jest to ulepszony pancerz, który trzymam dla najlepszych cieni. Na pewno mi się przyda. A co się z tobą działo? Mieszkolisto nie ufa do końca skuteczność Gomeza i strażników. Wysłał mnie wsparcie dla magów wody. Nie spodziewałem się, że Morwes wykorzysta moją nieobecność i przy, podszyje się pode mnie. Swoją drogą wysłałem do obozu mojego przyjaciela, Wertera. Nie wiem dlaczego do tej pory nie dotarł. Coś musiało go zatrzymać. Werter nie żyje. Jego ciało jest w moim magazynie. Niech to szlag! Zemsta to jedyna rzecz, której w tej chwili marzę. No, no widzisz no. Co zrobisz? A mam jakiś pancerz nareszcie? Mój ekwipunek? Coś tego. Nie! Nie rzucaj pancerzem! A luj z tym. <laughs> Pierdzielę to życie. <laughs> Zbroja cienia ulepszona, ulepszona.
Uuu, jaka fajna. Zajebiście wygląda. Podoba mi się.
Podoba mi się.
Ale nie mam żadnych mikstur. Koristo? Koniec. Rodriguez? Koniec. A co tu robią te jaja pełzacze i w ogóle to nie wiem, nie mam pojęcia. A przydałyby mi się jakieś potiony, tak by the way. Których w grze nie ma, nie ma handlarzy. Słabe. Tu z tego co wiem są podmany, więc tu nie mam czego szukać. Yy, tu jest jakiś pod, pod, pod coś, pod, pod coś, no pod coś, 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 coś. Pod coś, pod coś, ale nie wiem pod co. F pięć i zapiszemy i sobie lewo, prawo, lewo, prawo. Lewo, prawo, lewo, lewo, prawo. Mhm, już się mogę wczytać. Lewo, prawo, lewo, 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 prawo. Okej, jest tu jakiś miecz dwuręczny. I chyba dużo lepszy od mojego, co? Nie, tylko trochę lepszy. Ajajaj. No dobra. Tu będzie gdzieś miksturka siły, z tego co pamiętam. I tak muszę iść do tego doktora całego. Panie doktorze, panie doktorze. Dobra, tu jest jakaś skrzynia i prawo? Nie. No to wczytaj się. Lewo, prawo, lewo, prawo. Lewo, prawo, lewo, lewo, prawo. Lewo? Kuźwa. Nie, czemu? Prawo. O, jaka skrzynia. Lewo, prawo, lewo, lewo. Eee, zaraz mnie coś rozniesie. I to nie będę ja. Prawo. O, udało się. Bonus do siły. Przyda mi się ten bonus, jak cholera. Szczególnie, że tu nie ma nauczycieli. Więc rewyścik żryj i pij, ile się wlezie. pięćdziesiąt osiem punktów siły, zajebiście. Jakieś czerwone rzeczy tutaj się dzieją w ogóle. No dobra, idziemy tam na dół. Zobaczymy, co się tam dzieje. To chrząszcz! Trzeba go zabić. Dobra. Mamy trzydzieści punktów do rozdysponowania. Level bym bił tylko dlatego, żeby miał tego. Tylko dlatego, żebym miał yy, więcej H P. I tak nie mam się czym wyleczyć, więc jest bida. Dobra, tutaj nie ma tego doktora całego. Tu też nie. Tu.
To jest jakiś ziomuś. Eee, tu jest doktor. Kim jesteś? Nazywają mnie doktorem. Dawniej łączyłem ludzi, leczyłem ludzi w Khorinis. Co z Magnusem? Nie, milczę grób. Właściwie to nawet adekwatnie jest ożywieńcem. Cóż przywrócił go do życia, nie wiemy nic o jego wcześniejszej tożsamości. Jeden ze strażników odciął mu dłoń, nawet nie jęknął. Po paru minutach dłoń tak po prostu mu odrosła. Pewnie jest, że mamy do czynienia z magią i tylko za pomocą magii będziemy musi, mogli zmusić go do gadania. Co można zrobić, żeby zmusić go do mówienia? Jeśli jest nieumarłym, to bliżej nieokreślone mroczne zaklęcie nakazuje mu służyć swojemu panu. Niewątpliwie jest nim Morbes lub Oldrik. Trzeba znaleźć sposób, żeby odwrócić zaklęcie. W jego rzeczach znaleźliśmy podejrzany zwój magiczny. Żaden ze strażników nie chce go wypróbować. Pomyślałem, że może... Tak, tak, daj mi ten zwój. Tak, tylko bądź ostrożny. Nawet magowie nie powiedzieli mi, co może się stać po użyciu tego zwoju. No dobra. Cóż zwój? Tajemniczy zwój. Panie Magnusie, Lujusie, Brudasie. To jest jakiś teleporter w ogóle. A, tak miało być? Chyba nie. <laughs> Chyba tak miało nie być. Bo dętkę zaliczyłem. Nie wiem, postaram się cofać cały czas. Dobra, jak się wycofałem, to mnie przestali atakować. Mam te same rzeczy, co miał tamten, tylko że mam lepszy miecz. A ciekawy jestem, halo, halo. Czy jak zrobię tak i tak, to czy zbuguję grę i będę miał swój własny, w sensie ten jego mieczyk. Ło. Dreszak jakiś. Dresie, co tam u ciebie? Stój, śmiertelniku. To miejsce być przeklęte, spoczywa tutaj ktoś, kto stanowi zagrożenie dla całego świata. Daruj sobie dłuższe historię. Wiem, kto tutaj jest uwięziony i wiem również, jaką mocą dysponuje.
To moc, która bać się nawet bogowa. Sprowadzić klęska na żyjące istoty. O, fuck. O ty brudasie jeden, nie! I zginąłem.
Nemrok Kawarok. Nemrok.
Nemrok Gawarok.
Nem.
Dobra, wykasztaniaj ode mnie, to nie jest ważne. Panie Dresiak. Okej. F pięć i lecimy. Talizman orków. A w ogóle, czy to jest ten właśnie ten, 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 ten ziomek, który... Fajne by to było nawiązanie do Gothica jedynki, że to jest ten nadzorca cały. Stój, śmiertelniku, tutaj spoczywa ktoś, kto... Widzieliście, jak uciekał w ogóle? Beczunia. Ty mordo, nie idziesz za mną? To było najważniejsze, najdziwniejsze okierki, jakiekolwiek widziałem. Że co? Nie wchodzi... Nie, nic, wchodzimy do krypty. Dobra, to chodź do krypty, mordo. Bez kitu, jestem ciekaw tego... Mm, czy, czy będę miał ten, ten mieczyk, nie? Bo on jest epicki. Na życie i śmierć, na bogów i coś, wzywam cię, arcydemonie. Na portal, który otworzyłem, na ofiarę, którą złożę, ofiarę z duszy tego człowieka, wzywam cię. Ześlij swoje sługi, które sprowadzą, które pozwolą wrócić do swojego świata. Kawernach Dreder, zbudź się, Gordoth. Cholera, co to było? Rytuał? O jakiej ofiarze mówiłeś? Chyba nie masz na myśli... Nie możesz się wycofać, twoje duszę poświęcam Beliarowi. Żegnaj. Błagam, nie! Tak, szluju jeden. Identka. Eee, jednak się nie wycwaniłem, miałem tylko gorzej. Dupa jaś. W ogóle te drzwi zniknęły. Jakieś napisy na ścianie.
Ktoś luja na ścianie narysował. Halo, halo. Co to za śmieszki? Zaginiony magnat. Eee, najprawdopodobniej ofiara, której pisał w swoim dzienniku. Powinien zapisać Jespera, kogoś wie o strażniku. Mam na myśli oczywiście Torusa. Okej, a Torus? Torusz, Torusz, Torusz. Pilnuje bramy pewnie. Jak zwykle. Hyc, hyc, hyc. Jest i Torus. Potrzebuję pilnie informacji o Jesperze. To, to bardzo ważne, stary. Dlaczego więc sam do niego nie pójdziesz? Jak to? On żyje? Żyje, choć ostatnimi dniami nie czuł się za dobrze. Nie mógł pracować na straży, więc magnaci zlecili mu prostą robotę porozmawiać z Bartolo. What the fuck? Więc nie wiem, to co się miało wydarzyć? What the fuck? Bartololo? Muszę porozmawiać z Jesperem. Torus powiedział, że go odsunął od obowiązku strażnika i delegował do ciebie. Jak ktoś, kto zachowuje się tak dziwnie, mógłby chronić kopaczy i nas. Jedyne co zdałem, to izolować go. Do rzeczy, to bardzo ważne. Jest w naszym magazynie, na piętrze. W rozładunku pomaga mu Angus. Gdzie jest dokładnie ten magazyn? Wejdź na piętro i przeszukaj moje komnaty. W komnacie znajdują się drzwi, które doprowadzą do magazynu magnatów. Tylko trzymaj łapy przy sobie. Dobra, trzymam łapy przy sobie, mordo. A, przydałoby się wyleczyć, bo mam lipę. O, mam. Obmyślam nowy plan, obmyślam nowy plan, wtedy kiedy sram. O cholera, tutaj też coś jest. A, tu już byłem kiedyś. Dobra, nieważne. Nieważne. Ani panieneczka się nie kąpie, pani, pani, pani panienka się nie kąpie, nie ma jej, zabiło ją. Kuchnia, felek, szkoda. Wykąpa- wykąpczylibyśmy się z nią. Sztuka walki. No dobra, F pięć, bo może być coś w tej skrzyni. No i do wczytania. Jak zwykle. Lewo, lewo, pra... Dobra, zgadnę pierw. Lewo, lewo, pra... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Aha, dobra. Fuck this. Jakiś amulet tu był. Amulet kamiennej skóry. Przyda się. W ogóle mam ten talizman orków z dupczy.
Um, mam chyba jeden wytrych, ta... Lujowo. Siema, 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 siema. Mhm. Fantastycznie. Chłop nie żyje. A coś jest na górze? Wygląda, jakby tutaj go ktoś zabił, ale skoro jest tu morderca, skoro jest... Umarł tutaj se. A zwłoki wyglądają chyba na świeże, to znaczy, że... Mm, że morderca jest tutaj. Mam nadzieję, że kopa jakiegoś nie dostanę wchodząc po drabinie. Od razu jakieś zeb- zebździanie się by było. Halo! Ktoś chce się zabić. Nie, nie skacz, życie jest zbyt piękne.
Nie potrzymasz mnie, zaraz to wszystko się skończy.
Dlaczego zabiłeś tego strażnika na dole?
Myślałem, że jak go zabiję, to bestia zadowoli się jego duszą, a mnie zostawi w spokoju. Myśliłem się, bogowie mnie opuścili.
Uspokój się. Chcę tylko porozmawiać. Wiem, co się wydarzyło przy krypcie. Byłeś tam razem z Ordrikiem, zobaczyłem to wszystko w wizji. Potrzebuję informacji.
Nic tak naprawdę nie zobaczyłeś. Półżywiłem, udało się mi uciec, ale nie na długo. To chce mnie dopaść. Nie zużyłem o... oka, coś
tam. Yy, po tym jak uciekłeś Ordrikowi, co się stało dalej?
To była klątwa! Nekromanta nie powiedział Ordrikowi, że po wejściu do grobowca stanie się potępionym. Jest to tam bez duszy. Będzie strażnikiem krypty.
Chcę przerwać to szaleństwo i uratować obóz. Potrzebuję jednak informacji, jak zmusić opętanego do mówienia.
Nie wiem! Ordrik wypowiedział głośno bla, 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 coś to było. Czułem chłód na całym ciele. Może to zaklęcie pomoże.
Ordrik tym rytuałem musiał wybudzić Gordotha.
O nie! On się zbliża! Obserwuje mnie! Nie!
I dętka. <laughs> Mój dubbing jest chyba cudowny. Żeby nie zginął. No i zaliczył chłop dętkę, nie?
Chcesz mnie zaatakować?
Kogo my tu mamy? Czy to nie nasz handlarz, który miał odnaleźć magnata? Jak widzę, nareszcie zamordowałeś Angusa. Nie będę czekał i sam wymierzę ci sprawiedliwość. Czekaj! Nie go zabiłem! Widzę, że cię nie przekonam.
Chcesz mnie zaatakować?
O, halo! Gościu mnie chce zabić. O, i zginął. Asym! No, debilu, byś żył se. Wielki dwuręczniak. Zajebiście, miał lepszy pan, miał lepszy ten i kuszę miał. Essa, dla mnie lepiej. Nara frajerze. Nie chciałeś mi wierzyć, to se brońkę twoją zabrałem. Szkoda, że nie mogę sobie zabrać twojego pancerza, bo pewnie jest lepszy dużo od tego gówna, co ja noszę. Więc profit by był. Ale i tak jest profit. Powiedzmy szybko, co się stało się. Nie wiem, Gomeziątkowi. Mhm, Gomeziątko nie. Bartololololo? Też nie. To do Torusa. Toru, słuchaj. Nie? Magnusem, nie wiem, czego się spodziewam, bym był bardzo ostrożny. Dobra, do tego Magnusa trzeba iść. No dobra. Mamy trochę mikstur. Yy, jakby się coś chciało. Yy, mamy cztery mikstury. A Reweścik, nie umiesz oszczędzać mikstur. Naucz się, gałganie głupi. No dobra, to by było na tyle. Dzięki wam za oglądanie tego odcinka. Jakby coś, to trzymajcie się, no i bajo.